Trzy wersje Minecrafta, jak zrobić serwer bukkit. Na jednej oczywiście to zrobię. Na początku ściągamy paczkę dowolną, którą my chcemy mieć serwer. Ja ściągnąłem sobie na 1.5.2. Wypakowujemy. Otwieramy. Drugą kolejnością jest Hamachi. Będzie w moim opisie oczywiście link. Już tutaj mam pobrane. Teraz wybieramy serwer. Będzie pisało tu wpisz swoje IP. Usuwamy to. Kopiujemy. Wklejamy. Zamykamy. I uruchamiamy po kolei start. To mi nie działa. To też. To działa. Czekamy, aż serwer się rozpakuje. Zobaczę, czy wszystko wpisałem dobrze. To można sobie oczywiście zmienić, bo to będzie zapisał na serwie przed wejściem. Już powoli Minecrafta sobie załączę. Dobra, serwer się odpalił. Jeszcze Minecraft. Tu mam IP, na przykład dodaj serwer i te IP same wpisujemy co do serwera, czyli z Hamachi OT.
Tutaj gotowy dajemy. Zjeżdżamy na sam dół. Jak widać, serwer działa. Można wejść. Wpisujemy register. Jak widać, cały świat jest. Tu można chodzić normalnie. Dziękuję. Do widzenia.